To jak w tym roku przebiega Festiwal Polski Polonijny w Los Angeles? Bo też jest tutaj stoisko P N A grupy, y, siedemset.
Witam Państwa serdecznie. Moje nazwisko Zbyszek Żelecki, jestem prezesem Grupy siedemset. Wszystko przebiega jak na razie wspaniale, jest bardzo dużo ludzi, zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, jeśli ktoś jeszcze nie jest tutaj. Naprawdę, naprawdę jest bardzo udany festiwal. Mamy wiele stanowisk, mamy, mamy stanowiska z jedzeniem, z piciem typowo polskim, które możecie spróbować. Mamy dużo występów zespołów regionalnych, które powinniście zobaczyć. Nawet to leci w tej chwili. Zapraszamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
A jeśli chodzi o stanowisko dzisiaj P N A-u, jak zainteresowanie, może jacyś nowi członkowie, y, jak to wygląda w tym roku?
Mamy bardzo dużo nowych osób, które się interesują tym. Jeszcze nie podpisały, nie podpisały zobowiązania, że się zapiszą, ale, ale naprawdę mieliśmy wiele osób, które się pytało, co robimy, jak robimy i za ile robimy. Także jeśli macie jakiś, jakiś, jakiś punkt w swoim planach, żeby z P N A się związać, zapraszamy serdecznie do naszego stanowiska.